Książka Walka mojego życia to książka bardzo aktualna. To książka, która właściwie nie ma jeszcze zakończenia. Ona kończy się, ale my nie wiemy, jak się tak naprawdę skończy ta książka. Liczę na to, że dobrze. Jest napisana w taki sposób, który daje nadzieję, który opowiada dość ciekawą historię współczesnej Ukrainy. Autorka jest młoda, wykształcona, ciekawie obserwuje, ciekawie patrzy na to, co się dzieje w tej chwili na Ukrainie i co się działo przez ostatnie lata. Ale w ogóle ten punkt widzenia młodego człowieka, który miał szansę obserwować zmiany od czasu, kiedy Ukraina przestała być częścią Związku Radzieckiego, a stała się samodzielnym państwem, aż do teraz. Zmiany nie tylko na poziomie geograficznym, nie tylko na poziomie mm, związanym z agresją rosyjską, ale też takim socjologicznym. Jak zmieniali się ludzie, jak to się stało, że Zełenski doszedł do władzy, jak to się stało, że ją utrzymał, jakie były związane z tym problemy i jak je rozwiązywano, jak próbowano umocnić jego pozycję i jak próbowano ją osłabić, mm, jeśli chodzi o jego przeciwników oczywiście. Także jest to książka, którą myślę, że warto w tej chwili przeczytać, żeby zrozumieć, co się dzieje na Ukrainie, jakim miejscem jest Ukraina, jacy ludzie tam żyją i jak tak naprawdę wygląda sytuacja, o której my wiemy bardzo często tylko szczątkowo z mediów i próbujemy się czegoś domyślać. Dużo też wiemy, bo nam się wydaje, że wiemy. A ta książka opowiada pewną ciekawą historię współczesnej Ukrainy.